Miałam nadzieję, że jednak zostaniesz.
Hej, to nie tak zaraz. Najpierw muszę zdobyć resztę kasy.
W porządku. To twój cel. Wiem, że zawsze tego chciałeś.
Widzisz, nie miałem wątpliwości. Ale ty się pojawiłaś. I już nic nie jest pewne.
Ile tysięcy jeszcze musisz zarobić?
Dziewięćdziesiąt.
<laughs> Dziewięćdziesiąt? Tyle mogę dostać z nagród. Dowiem się, za czyją głowę jest najwyższa i go załatwię.
Nie, nie musisz tego dla mnie robić.
Wszystko bym dla ciebie zrobiła. I oddała ci wszystko, co mam.
Co ty robisz?
Daję ci moje serce. Weź je. Zasila je mikroreaktor Z R M, pewnie wart miliony. Z twoimi kontaktami znajdziesz kupca i oboje nas będzie stać na zalem. Tam znajdziemy jakiś tani zamiennik i...
Nie.
Przecież ciągle kupujesz i sprzedajesz części.
Nigdy nie rób takich rzeczy dla ludzi. Nawet jeśli myślisz, że są dobrzy i na to zasługują.
Daję wszystko albo nic. Taka już jestem.
Wiem. W porządku. Nie trzeba.
Pff. Zrobiło się poważnie, ha?
Tak, bardzo poważnie.
Sorry.